Przepraszam, co zamierza pan zrobić, żeby obniżone podatki pomagały zwykłym ludziom, a nie milionerom takim jak pan? Nie.
No właśnie. Dlaczego najbogatszy kandydat w tym wyścigu, Mentzen, posiadający prywatny majątek ponad pięćdziesiąt sześć milionów złotych, miałby pomagać nam? Przecież dla niego ten system działa świetnie. Sławomir Mentzen, wolnościowiec od siedmiu boleści. Gada o wolności, ale dla kogo? Dla Januszy z firmami transportowymi i kolegów z branży finansowej. Chce likwidować płacę minimalną, co w praktyce oznacza legalną biedę. I nie, to nie pomoże przedsiębiorczości. To da wolną rękę do jeszcze większego wyzysku. Jego obniżanie podatków? Świetne, jeśli zarabiasz miliony. Dla reszty mniej na edukację, mniej na zdrowie, mniej na wszystko, co nas jeszcze jakoś trzyma przy życiu. No i przypomnijmy, Mentzen głosował przeciwko zakazowi eksmisji na bruk. To nie jest polityk. To lokaj klasowy elity. Karol Nawrocki. Niby nowa twarz, a tak naprawdę reinkarnacja starej szkoły PiS. Facet od historyjek o patriotyzmie, a w tle kontynuator najgorszego neoliberalnego dziadostwa. Za rządów PiS miliardy z publicznych pieniędzy szły na spółki Skarbu Państwa, gdzie zarabiali po dwieście tysięcy miesięcznie. Prezes Orlenu Daniel Obajtek, kilkanaście nieruchomości w kilka lat. Afera Funduszu Sprawiedliwości. Pieniądze na ofiary przestępstw szły na prawicowe fundacje. I Nawrocki milczy, bierze udział, gra pod tę samą orkiestrę. To nie jest kandydat, to produkt tej samej kasty, która doiła kraj przez lata. Rafał Trzaskowski. Niby progresywny, niby zachodni, niby europejski, ale w Warszawie rządzi jak typowy menadżer miasta. Miasta, które staje się placem zabaw dla deweloperów. Spójrzmy na fakty. Miliony złotych wpłat od firm deweloperskich na kampanię P O. Legalne? Jasne. Moralne? Kpina. Do tego mafia reprywatyzacyjna. Kamienice odbierane lokatorom, ludzi wyrzucano na bruk. Kto rządził wtedy Warszawą? P O. A Trzaskowski, zamiast budować mieszkania komunalne, sprzedaje te, które już są. Obiecał tysiące mieszkań. Powstała garstka bloków na pokaz. Obiecał walkę z dziką reprywatyzacją. A jego urzędnicy ciągle podpisują decyzje o zwrotach. To jest nowoczesność po polsku. Ładna twarz frontmana i stare układy w tle.
Trzech kandydatów, trzy twarze tego samego systemu. Jeden służy korporacjom, drugi partyjnej kastowości, trzeci deweloperskiej mafii. A zwykli ludzie mają się uśmiechać, harować i wierzyć, że to wszystko dla ich dobra. To nie demokracja. To teatr dla naiwnych. I właśnie dlatego anarchiści nie głosują na panów. Walczą z systemem, w którym panowie istnieją. Nie potrzebujemy nowych prezydentów. Potrzebujemy końca tej farsy. Wolność, samorządność, solidarność. Od dołu.